Sega. Beauty and harmony, governed by one eternal law. All that begins must end. The reign of the old shogunate is over. 旅の果て、もみじに染まる御影石。ああ。
No i siemanko, siemanko, po tej stronie AB Studio, no jak widzicie, to jest Total War Shogun 2. Całkiem zapowiadająca się, dobrze zapowiadająca się gra. Jak widzieliście przed chwilą, taki mały jakby trailer, można powiedzieć, prologowski. No mi się bardzo podoba. Grałem już wcześniej w tą grę, ale postanowiłem, że jednak spróbuję nagrać z tego serię. Jeżeli się nie spodoba, to najwyżej zakończę ją jakimś tam niepowodzeniem, co nie? Dzisiaj nie będziemy jeszcze grać. Walniemy sobie nową kampanię i zagramy sobie czymś prostym właśnie jak Shimazu czy Date. Co jeszcze jest takiego prostego? Takeda nie, Takeda jest bardzo ciężka. Ale tym razem zagramy chyba sobie Datę. To są jacyś samuraje tutaj. Więcej opcji, coś tam, coś tam. Poziom trudności normalny. Tak mi się wydaje. No, tak mi się... Coś mi się pojebało, niechcący wyłączyłem nagrywanie. Ale wejdziemy jeszcze sobie do gry, zobaczymy, jak to jest. Wy zobaczycie, jak to jest. Z tego co wiem, jeden właśnie użytkownik nagrywał z tego.
We are the
On się nazywa...
once masters of Honshu.
O, Lagusy? Nie. Wydawało mi się.
If our become shogun, military ruler of all Japan, we must defeat the current shogunate,
Nie, wszystko okej. To jest wróg. No, zabijemy go. Mamy całkiem niezłe jednostki. Dobra.
capturing and holding the capital of Kyoto for 4 seasons.
Ale czekajcie, mamy łuczników. Mamy 120 łuczników, oni też mają.
Declare our
Wiecie co? Stoczymy sobie jedną bitwę. Tak razem, nie? Razem sobie tak jedną bitwę stoczymy. Ja nie potrzebuję żadnych samouczków, już troszeczkę grałem w to. Mam nadzieję, że ogarnę. Nie jest to za łatwe, nie należy ta gra do najłatwiejszych. Tak szczerze mówiąc, troszeczkę trzeba ogarniać właśnie gry strategiczne, takie jak Shogun, co było podobne do Shoguna. Uff, pamiętałem, no dobra, już zapomniałem. No dobra. Zaraz nam się odpali walka. O. Pogoda jako strona atakująca może zaczekać z ruszaniem do walki na bardziej sprzyjające. Poczekamy. Nie, chujowe. Chujowa. O, rozstawię. Chuj, że taka sama była wcześniej, ale myślałem, że teraz jest chujowa. Generał przemawia.
敵が隊列を整えた。あれほど美しい隊列を作るとは驚きじゃ。普段は家来同士で喧嘩が絶えず、とても列などできないのだが、百姓なしでは国中が飢えてしまう。百姓こそが国の礎。じゃが、礎は屋敷の土台石。土台石が屋敷を倒そうなどと話にならん。皆の者、武運を祈る。お主らの名を松代まで轟かすのじゃ。
Dobra, to jedna z bardziej poważniejszych łucznicy Ashigaru. Co jest? O, jest. Bardziej z tyłu. Bardziej z tyłu. Łucznicy tylko idą teraz na przodzie. Łucznicy będą tu. Teraz zaznaczamy was. Rozpocznij bitwę. Są. O, coś się popierdoliło. Oni są tutaj na górce, mają całkiem niezły zasięg. Powinienem ich dojebać. Dobra, chwilka. Daliłem sobie na chwilę mikrofon, bo musiałem sobie nochala wytrzeć. Do lasu. Dobra. Ustawiałem się w szyku jakimś sensownym. Chwileczka, muszę cięcie. Okej, powracamy, musiałem sobie kichnąć, a po co na wizji? Dobra. Wy bardziej tak o. Oni lecą na nas? Nie ma sprawy. Nie ma sprawy, ludziska. Jest, pięknie tam dostają. Osiołki. I co, będziecie tu tak stać? Czekać, aż was rozstrzelam? O, to wycofać się, wycofać się. Wycofać. Nie ma sensu. Pomóżcie im.
Dobra, wbijamy się, bo to nie ma naprawdę sensu już. Wbijamy się, mamy przewagę. Na nich szybko. Szybko biec, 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 bo to sensu nie ma naprawdę większego. A wy im pomóżcie. O, jeden oddział niższych panikuje już u nich. Więc spokojnie, spokojnie, damy radę. Patrzcie, co tu się będzie działo teraz. Mamy jeszcze łuczników, którzy idą teraz tu. Oni już będą uciekać spokojnie. Tam już padają. No dawać, nakurwiać do nich, nakurwiać. No, tym razem wygraliśmy. Dobra, zakończ bitwę. Heroiczne zwycięstwo, pięknie. On teraz będzie chciał uciec, ale my go dobijemy.
Statistics are displayed here, along with a breakdown of the condition of each surviving ship or unit.
A nie, nie, dobra, zabiliśmy. No.
The button on the right-hand side breaks down the all armies and fleets have a zone of control represented by the circle displayed around them. You cannot enter a zone of agents are recruited from a province via the recruitment tab on the view panel.
Dobra, ta babka coś tutaj gada. Ja po prostu będę sobie werbował teraz. Powiedzmy 3 jednostki.
Recruitment is instant, but cost may vary depending on a number of such as the presence of certain money,
Dobra. I dobra, żegnamy się. I zobaczymy się, jak może pod wieczór coś nagram, wiecie? Postaram się. Dobra, to do zobaczenia, papa, miśki.